Cold like 0 degrees. I'm out the cage, gotta let out the beast. Revolutionary, gotta let out the streets. Locked in the cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for one man, forget about peace. You take the west side, take on the east. I'ma put them in the cage, never let out the.
Yeah, I hear 'em chat the noise, move too quick, can't stop for the talking. I hear 'em chat with the boys, man so tough, but man keep walking. Yeah. Dressed too sharp with the prize, white girls let her tell me I'm awesome, yeah. Hot like fire on the pan. If you wanna touch man, please use caution, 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 caution.
Cały dzień, a tak naprawdę całe 2 dni mam przejeżdżone na Multistradzie V4S, najnowszej Multistradzie od Ducati. Motocykl, no powiem petarda, coś niesamowitego. Nawet stwierdziłem we wpisie na Instagramie, że jest to najlepszy turystyczny motocykl, jakim kiedykolwiek jeździłem, a już Wam staram się wytłumaczyć, dlaczego tak uważam. Niektórzy mówili, że to jest w ogóle kosmos, coś absolutnie niepotrzebnego, coś absolutnie bez sensu, czyli stworzenie motocykla turystycznego o tak dużym koniarzu. 170 koni mamy tutaj w tej Multistradzie. Poprzednia miała niecałe poniżej 160 koni, 158, coś takiego. I to absolutnie wystarczało, to było naprawdę bardzo mnogo. W tym momencie mamy silnik V4 z rodowodem supersportowym. To jest to silnik z Panigale V4S. No i pytanie, po co to Włosi zrobili? No wy jeszcze nie wiecie, ja wiem. Po pierwsze dlatego, że mogli, a po drugie dlatego, że to naprawdę jest rewelacyjny motocykl w takim wydaniu i 170 koni wcale nie przeszkadza. Ale są też oczywiście minusy i żeby było śmiesznie, to cały ten motocykl jest według mnie rewelacyjny, świetnie jeździ, jest wspaniały, jest elektroniczny, no dostosowuje się do człowieka w sposób 1 do 1. Robi to, co chcemy, jego masa nie przeszkadza, prowadzi się naprawdę świetnie, no ale ten silnik ma też właśnie swoje minusy, o których za chwilę Wam opowiem. Według mnie testy Multistrady V4S sponsoruje cyfra 4. Dlaczego? Po pierwsze, dlatego, że jest w nazwie. Po drugie, dlatego, że napędzają właśnie taki silnik o 4 cylindrach, w przeciwieństwie do poprzedniej Multistrady 1260, która tych cylindrów, jak wiadomo, w silniku Testastretta DVT miała 2. Ma też 4 oblicza ten motocykl, czyli 4 mapy, tak zwane modes, czyli systemy, które tak naprawdę przestawiają całkowicie ten motocykl do zupełnie innych zadań. Mamy możliwość wybrania motocykla miejskiego, czyli powiedzmy stylu urban, czyli bezpieczeństwo przede wszystkim. Mamy możliwość wybrania trybu sport, w trybu enduro i trybu touring, czyli tak naprawdę cztery oblicza tego motocykla. I jeszcze jedna czwórka, czyli cztery rzeczy, których nigdy w życiu nie testowałem w motocyklu, nigdy w życiu nie widziałem na motocyklu i po raz pierwszy spotkałem się właśnie w Multistradzie z tymi czteroma rzeczami. No i może o nich Wam właśnie opowiem. Pierwsza rzecz to są kufry, boczne kufry, ale one są, zobaczcie, pływające. One się ruszają. Do tej pory miałem do czynienia, i to od nastu lat, z kuframi pływającymi centralnymi, ale bocznych nigdy takich nie widziałem. Jak sprawdzają się te kufry? Czy ten system pomaga? No ciężko mi to powiedzieć, bo po prostu ja ich nie czuję. Miałem wyładowane je w swoim bagażem. No nie były jakieś bardzo ciężkie, no ale po prostu na 3 dni, na wyjazd na 3 dni i z możliwością spania niezależnego, z własnym materackiem, ze śpiworkiem, z poduszką pod głowę, ubraniem na zmianę, butami i tak dalej, i tak dalej. No to trochę to ważyło. Kompletnie nie czułem tych kufrów, więc wydaje mi się, że może to właśnie tak się objawia i rzeczywiście ten system działa, bo szczerze mówiąc, jak wjeżdżałem do miasta, jak wjeżdżałem do Wrocławia, wyjeżdżałem z Warszawy, to mówiłem do siebie: mam kufry, mam kufry, mam kufry, żebym pamiętał o tym i nie zadarł, nie zaczepił, nie zahaczył o jakiś samochód czy jakąś przeszkodę właśnie kuframi, po prostu zapominając o nich. Więc wydaje mi się, że tak działa. Najważniejsza rzecz odróżniająca ten motocykl od praktycznie wszystkich motocykli dostępnych na rynku, oprócz BMW, to jest jednego modelu BMW, to jest aktywny tempomat. No i sprawdziłem, jak działa ten radar z przodu motocykla i powiem Wam, że to jest rewelacja. System po prostu działa w ten sposób, że my po włączeniu go możemy, no oczywiście nie radzę tego nie robić, ale puścić ręce, puścić kierownicę, ręce podnieść do góry i motocykl sam jedzie. My musimy tylko po prostu ten motocykl utrzymać na wybranym pasie. I to wszystko. On sam przyspiesza, sam hamuje, sam dostosowuje prędkość do trzymanego dystansu do poprzedzającego pojazdu i robi to świetnie. Był jeden taki moment na autostradzie, gdy samochód omijał jakieś roboty drogowe i nie wjechał całkowicie na lewy pas, po którym ja jechałem, ale częściowo go zasłonił i ten radar stwierdził, że jednak ja mogę jechać i nie wyhamował, bo jak gdyby przed samym sobą, przed tym radarem tego samochodu nie było, no ale on był bardzo blisko, więc musiałem przyhamować. To była jedna, jedyna sytuacja, gdzie można powiedzieć, że trzeba było skorygować działanie tego radaru, tego tempomatu, a tak rewelacja.
To, co jest nudne podczas jazdy na autostradzie, jest całkowicie wyeliminowane, można powiedzieć, dzięki temu systemowi. Możemy się skupić na innych rzeczach, na podziwianiu krajobrazów, na zastanawianiu się, co będziemy robić dziś wieczorem, a manetka, hamulec, manetka, hamulec, kompletnie nas to nie interesuje. Kolejna sprawa to jest system wykrywania przeszkód z tyłu, czyli samochodów, które najeżdżają na nas, który objawia się świeceniem tutaj tymi lampkami dwiema na lusterkach i one pokazują po prostu, że coś się dzieje, że mamy samochód jakiś z tyłu, nawet jeżeli go w lusterkach nie widać, to ostrzega. <laughs> To działa też rewelacyjnie. Czwarta rzecz, która też mnie bardzo mocno zaskoczyła, to system nie pozwalający ruszyć nam z rozłożoną nóżką. No, co ty gadasz, Brzoza? No, normalna sprawa. Każdy motocykl tak ma. Tak, tylko w każdym motocyklu po wbiciu pierwszego biegu przy rozłożonej nóżce silnik gaśnie. Tak? Każdy tak ma. Normalna sprawa. Jeżeli mamy czujnik rozłożonej stopki, to tak się dzieje. A Multistrada nie pozwoli nam wbić jedynki. Po prostu ona przewiduje, że to jest coś złego, po co masz gasić silnik? Nie, nie możesz wbić pierwszego biegu. No i to jest rewelacyjne, no i według mnie odkrywcze. To są właśnie te cztery rzeczy, które zaskoczyły, może nie zaskoczyły, ale które musiałem zbadać organoleptycznie w Multistradzie, których nigdy nie widziałem w żadnym innym motocyklu. No ale co z tym silnikiem? Czy on jest dobry, czy jest niedobry, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba? Silnik jest rewelacyjny, ale musimy pamiętać, że jest to silnik sportowy. On ma 125 Nm, ale otrzymywanych wysoko, przy około 8000 obrotów i ma 170 koni otrzymywanych też przy 10 tysiącach obrotów. On lubi wysoko się kręcić. Wszyscy ci, którzy lubią, żeby motocykl właśnie turystyczny, jakim jest Multistrada, ciągnął z dołu, to będą zawiedzeni. Ta moc i te niuty są u góry. Od 4000 obrotów on żyje. Poniżej szarpie, źle się czuje, nie chce jechać, szarpie łańcuchem. No, trzeba bić biegi w dół. Super, bo mamy quick shifter, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Bez wciśnięcia sprzęgła można po prostu jeden czy dwa biegi zbić i jechać dalej, ale nie jest to przyjemne. Trzeba o tym pamiętać. No i ta moc przekłada się. Tu mamy 1153 cm3 pojemności silnika i ta moc przekłada się na bardzo duże spalanie paliwa. Mi jest ciężko przejechać 300 km na jednym baku. Bak mieści 22 litry, no więc wychodzi na to, że pali ponad 7 i przy 7 litrów na 100 km i przy jeździe autostradowej przy trzymaniu 140 km na godzinę z kuframi, z dużym chłopem na pokładzie i tyle.
Pokazywała konsumpcja chwilowa bardzo często 8-8,5 litra, czasem 7,5, w zależności może jak wiatr wiał, bo dzisiaj wiatr naprawdę był mocny, ale no jeżeli czołowy, no to wiadomo, że więcej pali, no ale możemy założyć, że między 7,5 a 8 litra, czyli po prostu bardzo ciężko będzie przejechać 300 km na jednym baku. Mi się to nie udało, przejechałem już tą multistradą kilometrów około 800, ponad 700 na pewno, tankowałem 3 razy. Cztery oblicza tego motocykla. Ten motocykl ma cechy w sobie motocykla supermoto, ale motocyklem supermoto nie jest na pewno. Ma cechy motocykla enduro, na przykład 19-calowe koło z przodu, właśnie szeroka kierownica i tak dalej, no turystyczne enduro, ale prawdziwym enduro tak naprawdę nie jest. Motocykl ten ma cechy sportowe, bo ma silnik sportowy przecież, o którym przed chwilą mówiłem, który ma kuriozalnie dużą moc, no ale sportem wiadomo, że ten motocykl też nie jest, choć zabrałem go dzisiaj, można powiedzieć dość przypadkowo, na tor Krzywa,
Wiktor zabrał mnie na tor Krzywa, pokazał mi ten wspaniały, pokazał mi ten wspaniały obiekt. A jako że mam troszkę sportowy motocykl, a przynajmniej ze sportowym silnikiem, no to stwierdziłem, że wjadę na ten tor i sprawdzę, co tak naprawdę ta Multistrada może nie potrafi, ale jak prowadzi się po nitce toru. Ale to się prowadzi na winklach, to jest kurczę kosmos. Jestem na mapie sport, utwardzony na maksa, z bagażem, tak, bo mam pełne kufry i po prostu idzie jak po sznurku. Jakbym tutaj zrobił jeszcze ze 4-5 kółek, no to po prostu darłbym podnóżkami po asfalcie w każdym winklu. Coś niesamowitego, rewelacyjny motocykl.
a na który wpuścił mnie Bartek z Taniego Torowania, za co mu w tym momencie serdecznie dziękuję i mogłem po raz pierwszy w życiu przejechać się po torze Krzywa, no i zabrać na niego Multistradę V4. Jeździ w trybie sport oczywiście naprawdę rewelacyjnie. No i motocykl ten w końcu ma turystyczne cechy i turystykiem on jest pełną gębą. Według mnie jest to naprawdę bardzo solidny, bardzo dobry turystyk z roztrwożeniem jaźni. On robi naprawdę świetną robotę, zarówno jako miejski motocykl, taki urban supermoto do dojazdów do pracy, do codziennych wojaży. Jest świetny jako pojazd sportowy, bo spokojnie można go zabrać na tor i tam się nim bawić lub też po prostu odwinąć manetkę i jechać bardzo, bardzo, bardzo szybko. No i jest też na pewno motocyklem po części enduro, który no, Pokazuje te swoje możliwości, no bo zresztą widzicie, jeździ. Jeździ w terenie, zawieszenie nie dobija, oczywiście elektronicznie sterowane, działa to naprawdę wszystko pięknie. To, co mi się bardzo podoba w produktach z Bolonii, czyli w motocyklach Ducati, no i przede wszystkim w Multistradach, bo w nich mam najczęściej z tym do czynienia, choć ten element też w Panigale na przykład występuje, to sterowanie elektroniką na wyświetlaczu kolorowym TFT, tak zwane obrotowe menu, które jest wspaniałe, można się po prostu bardzo łatwo domyślić pewnych rzeczy i bardzo łatwo można obsłużyć ten motocykl. A dzięki temu, że ten interfejs jest po prostu prosty, łatwy w obsłudze, możemy bardzo szybko korzystać z tych rzeczy, które ten motocykl nam oferuje, za które płacimy. I to jest naprawdę świetna rzecz. Jeszcze jedną świetną rzeczą w tym motocyklu jest dokładnie to. Wlew paliwa jest na kluczyk. Jeżeli cokolwiek by się stało z tym bezdotykowym systemem tutaj w motocyklu, bo różne rzeczy mogą się stać, może się wyczerpać bateria czy cokolwiek, mamy możliwość zawsze zatankowania motocykla w sposób tradycyjny i uważam, że to jest bardzo fajny ruch. Jedną ręką też możemy sterować szybą. Coś, co jeden z producentów ma bardzo mocno nieopanowane i co bardzo mocno mnie dziwi, nie będę mówił, który producent, i tam trzeba dwoma pokrętłami atakować szybę i raczej nie można robić tego podczas jazdy. Są też inni producenci, którzy wymyślają systemy, żeby trzeba było schodzić z motocykla i tę szybkę regulować jakoś od przodu. Natomiast tutaj Multistrada ma bardzo prosty system działający jedną ręką. Czy ta szyba się sprawdza? Myślę, że sprawdziłaby się na pewno, jeżeli byłbym niższy, jeżeli miałbym 1,80 m, 1,75 m wzrostu, to schowałbym się za nią cały. Ja potrzebowałbym wyższej szyby, bo po prostu w moim SR2 dosyć mocno wieje i ten wiatr po prostu słychać. Mamy podgrzewanie kanapy w tym motocyklu i o ile podgrzewanie manetek jest bardzo świetnie rozwiązane, tutaj za pomocą jednego przycisku wchodzimy w menu i możemy sobie od razu wybrać stopień grzania manetek. O tyle tutaj jest taki problem, że jeśli chodzi o podgrzewanie siedzenia, trzeba bawić się tutaj w menu. To według mnie jest średnio rozwiązane, natomiast pasażer ma dużo prościej, bo ma tutaj przycisk i ma mocne grzanie, słabsze grzanie po prawej stronie, po lewej stronie mocne, a po środku bez grzania, więc to też jest bardzo fajne rozwiązanie. No i wiele osób płacze, że ten motocykl nie ma monowahacza. Teoria głosi, że chodziło o zaoszczędzenie wagi i ten wahacz podwójny jest po prostu lżejszy od monowahacza, a moja teoria jest zupełnie inna. Po prostu Multistrada według mnie za 2-3 lata przejdzie tuning, zostanie zmieniona i dostanie monowahacz, a wszyscy ci, którzy kupili Multistradę V4S bez monowahacza, będą ślinili się do tej wersji z monowahaczem i będą przesiadać się, zostawiając w rozliczeniu właśnie motocykle z pierwszych lat produkcji. Zobaczymy za 3 lata, 2, czy ta moja teoria się sprawdzi. Na koniec, jak zwykle, cena. Aby posiąść motocykl w ogóle Multistradę V4 w wersji S, no trzeba mieć lekko poniżej 100 tysięcy złotych, zaokrąglimy to 100 tysięcy złotych. Ale żeby posiadać ją w tej wersji, czyli w wersji Sport, trzeba mieć 107 900 złotych, niecałe 108 tysięcy. Kiedyś taka dygresja, było się, jak ja to mówiłem, królem wioski w salonie motocyklowym, mając 50 tysięcy. No to było jakieś parę lat temu, 10 lat temu. Jeszcze niedawno wystarczyło mieć 100 tysięcy, żeby naprawdę wybrać każdy motocykl, jaki tylko chcemy. Teraz w tym momencie już te ceny na tyle podskoczyły i wszyscy producenci ze swoimi topowymi motocyklami tak robią, że je wyceniają troszkę wyżej. No i tutaj mamy ten przypadek. Czy to jest drogo? Na pewno jest, no bo to jest naprawdę dużo pieniędzy, ale czy warto ten motocykl kupić? Na to musicie odpowiedzieć sobie sami, a wcześniej po prostu się nim przejechać. Ja jestem zachwycony, no i może kiedyś te 100 tysięcy położę.
Jestem pod Ducati, skończyła się moja 1600-kilometrowa przygoda z Ducati Multistradą 1153, można powiedzieć, ale nie, ona już nie ma numerku, V4S w wersji Sport. No po prostu rewelacja. Jestem Wam winny kilka uwag, jeśli chodzi o ergonomię, bo wczoraj trzasnąłem trasę ponad 500 km jednym sznytem i po prostu jestem zachwycony tym motocyklem i jego zdolnościami turystycznymi. Narzekałem jeszcze niedawno na spalanie w tym motocyklu, ale się chyba dogadaliśmy, bo się okazało, że spalił mi podczas mojej tutaj tej przygody powrotnej, czyli 630 km, średnio, o to jeszcze się przed chwilą pokazywało, 6,6 litra <clears throat> paliwa. Tutaj powinna być konsumpcja, gdzie tu widzicie, no ale nie ma. Powinien pokazać 6,6 litra, więc wydaje mi się, że to jest całkiem przyzwoicie. Natomiast najważniejsza sprawa jeszcze to wygoda. Tutaj na tym siedzeniu jest naprawdę mega wygodnie. No i deszcze, które mnie łapały podczas trasy w moich bufiastych spodniach, bo jechałem w moich rubkach, byłem przekonany, że one będą po prostu furkotać i że będę cały mokry. Ale ta owiewka chroni tak motocyklistę, że absolutnie miałem spodnie suche.
No i ten fotel, ta kanapa, no jedyne co to mogłaby być troszeczkę wyżej dla mnie, wtedy mnie by nie bolały kolana, bo jedyny minus tego motocykla, no dla mnie, jeśli chodzi o trasę, to był po prostu ból kolan. Natomiast tutaj ta kanapa jest tak wygodna, ja jej w ogóle jeszcze nie podgrzewałem, a jeszcze ma grzanie, więc w ogóle no mistrzostwo świata. Ten motocykl, potwierdzam to, jest najlepszym turystycznym, no i nie tylko turystycznym, bo walory nieturystyczne, sportowe, walory miejskie ma, motocyklem, na jakim kiedykolwiek jeździłem. Michał Brzozowski, motovoyager.pl.